Jesteśmy po meczu KS Dżuma Company of Brothers. Ze mną jest napastnik drużyny gospodarzy Adam Sajduda. Witam Cię, Adamie.
Cześć, cześć.
<laughs> Adamie, jak ocenisz dzisiejszy mecz? Porażka tylko jedną bramką.
Było tyle sytuacji, no powinniśmy to wygrać, no ale no niestety nie udało się.
Jak ocenisz swój występ indywidualnie?
Poniżej oczekiwań. Myślałem, że coś więcej pokażę, ale niestety no, bramkarz tutaj wybronił kilka sytuacji, miałem 100-procentową. Nie udało się, no trudno. No, jutro jest następny mecz, musimy to wygrać.
Jak ocenisz grę rywala? Zaskoczyli was czymś, czy ciebie czymś zaskoczyli? Akurat ty grałeś z tą drużyną po raz pierwszy. I jak ją oceniasz?
Po raz pierwszy i mam nadzieję, że jakiś rewanż będzie, bo myślę, że to wygramy. No, byli tak do ogrania, że nie wiem, jak te bramki traciliśmy po głupich błędach. No wyeliminować je musimy na pewno.
Według opinii niektórych widzów dzisiejszego meczu oraz rywali zostałeś wybrany jednym z najlepszych zawodników w naszej drużynie. Jak ty oceniasz taką nominację?
No nie przesadzajmy, no <laughs> przecież przegraliśmy, no od nich powinniśmy wybierać. Że strzeliłem jedną bramkę, no kurczę, no nie udało się wygrać. To przede wszystkim 3 punkty się liczą, a nie indywidualne jakieś osiągnięcia.
Okej, wielkie dzięki za wywiad, powodzenia dalej.
Dzięki, no do następnego.
Jesteśmy po meczu Company of Brothers KS Dżuma. Ze mną jest obrońca zespołu gospodarzy Sebastian Tonn. Sebastianie, jak opiszesz ten mecz dzisiejszy? Porażka tylko jedną bramką.
No, <clears throat> mecz bardzo wyrównany, widać, że spotkały się dwie równorzędne drużyny. No i zabrakło chyba trochę szczęścia, wydaje mi się, bo jednak nie graliśmy wcale gorzej. To był, jak powiedziałem, bardzo wyrównany mecz, mecz walki. Można było się tego spodziewać. Szkoda, że zabrakło trochę szczęścia do wygranej.
Kogo byś wyróżnił jako zawodnika meczu, jako ty, twoje zdanie, twoja opinia u nas w zespole, w Company of Brothers oraz w Dżumie, kogo byś wyróżnił?
Powiem szczerze, że trudno wyróżnić kogoś od nas, bo wszyscy grali na w miarę równym poziomie. Nie było kogoś, kto by się wybijał ponad poziom. Na pewno Adam zagrał dobry mecz. On nie schodzi poniżej pewnego poziomu. Natomiast jeśli chodzi o Dżumę, no to na pewno duże problemy sprawił nam Sebastian, który grał kiedyś u nas. Po prostu widać, że jest bardzo sprytny i wykorzystał ten spryt, strzelając bodajże dwie bramki. I jego bym wyróżnił w teamie Dżumy.
Jutro gracie mecz z FC Pato. Jak obstawiasz wynik? Jesteście w stanie wygrać?
Ja myślę, że jak najbardziej. Grałem z FC Pato w tamtej rundzie i jest to drużyna do ogrania. Nie mają tam wirtuozów, natomiast znam tych chłopaków, bo mieszkają niedaleko mnie i to są walczaki, na pewno nie będą odstawiać nogi. Na pewno będą grać ostrzej nawet niż Dżuma. Także to na pewno będzie mecz walki i musimy po prostu się na to przygotować.
Okej, wielkie dzięki za wywiad.
Dzięki.